Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. 'Cause I don't fucking care at all.
Witam, panie Czesławie, na rozmowie kwalifikacyjnej na stanowisko bibliotekarza. Ale zanim zaczniemy, pani Agnieszko, proszę przynieść panu Czesławowi szklaneczkę wody. Dobrze, pani Magdaleno, już idę po szklaneczkę wody. Wyświetlam wyniki wzdłuż trasy dla zapytania szklaneczka wody. Idę, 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 nalewam, wracam, wracam. Proszę pani Magdaleno, oto szklaneczka wody. Dziękuję pani Agnieszko za tę szklaneczkę wody. Proszę udać się na swoje stanowisko pracy. Dobrze, pani Magdaleno, już idę, w razie czego proszę krzyczeć, ja wtedy przyjdę. Haha, żartowała. W bibliotece się nie krzyczy, haha, świetny żart, pani Agnieszko. Zawsze ceniliśmy pani poczucie humoru. Dziękuję pani Magdaleno, troszeczkę się wzruszyłam. Chlip, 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 chlip. Dobrze, panie Czesławie, przystąpmy do rozmowy. Proszę nam powiedzieć, jakby pan się widział na stanowisku bibliotekarza.